Rodzino, rodzino święta, przykładem nam służ. Napełnij pokojem serca, miłości nas ucz.
Marsz dla życia i rodziny, małżeństwu, rodzinie, życiu w Polsce. My, katolicy, my Polacy, my mieszkańcy Pomorza, tak, małżeństwu mężczyzny i mężczyzny, kobiety i kobiety nie. Nie chcemy robić takiego prawa w Polsce, nie chcemy, żeby w Polsce tak się działo jak w innych krajach, nie tylko Unii Europejskiej. Dlatego z uśmiechem na ustach idziemy ulicami Gdańska. Idziemy, żeby dać świadectwo, żeby mówić, że to ważny dla nas sakrament, małżeństwo właśnie mężczyzny i kobiety.
Przesłanie szóstego Archidiecezjalnego Marszu dla Życia i Rodziny, Gdańsk, siódmego czerwca tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Świętując pierwszą rocznicę kanonizacji, dziękujemy za świętego Jana Pawła drugiego, promotora godności życia ludzkiego i rodziny. Jednocześnie spotykając się w roku świętego Jana Pawła drugiego, uchwalonym przez Sejm Rzeczpospolitej. Posłowie przyjęli zgodnie uchwałę w poczuciu moralnego obowiązku i głębokiego szacunku wobec postaci, która wywarła tak znaczący wpływ na losy nie tylko naszego narodu, ale i całego współczesnego świata. Podkreślili również wkład świętego w propagowanie uniwersalnego przesłania o godności i prawach człowieka. Moralny obowiązek oraz szacunek, na który powołują się posłowie, powinien zobowiązać do przyjmowania niesprzecznych z jego nauczaniem ustaw i podejmowanych decyzji. Przypominamy, że parlament, który z jednej strony uchwalił jednogłośnie rok dwa tysiące piętnasty rokiem świętego Jana Pawła drugiego, to z drugiej strony przez już przyjęte lub przygotowywane decyzje, w tym decyzje rządu, przekreślił podstawowe treści jego nauczania. Przypominamy i tak wielokrotnie przypominaliśmy podczas naszego marszu. Jan Paweł drugi nauczał: Bóg uczynił wielkim i niezastąpionym darem mężczyznę dla kobiety i kobietę dla mężczyzny oraz zadaniem w życiu małżeńskim. Pytamy, dlaczego parlament ratyfikował sprzeczną nie tylko z nauczaniem świętego, ale również z naszą konstytucję, konwencję Kawior?
Nie możemy zgodzić się na wymuszane przez konwencję wprowadzenie do szkół polskich oraz w życie społeczne rozwiązań budowanych na bazie ideologii gender. Kwestionowanie praw rodziców do decydowania o realizowanych programach edukacyjnych w naszych szkołach. Zrównanie związków jednopłciowych z małżeństwem, co dawałoby im między innymi prawo do adopcji dzieci. Przypominamy, święty Jan Paweł drugi nauczał: prawo do życia nie jest tylko kwestią światopoglądu, nie jest tylko prawem religijnym, ale jest prawem człowieka. Pytamy, dlaczego rząd wprowadził sprzeczną z polskim prawem tak zwaną pigułkę dzień po? Dlaczego wprowadzana jest ustawa o refundacji zabiegów in vitro, które mogą satysfakcjonować tylko biznes stosujący tą technologię? Nie możemy zgodzić się, aby funkcjonowało prawo pozwalające zabijać poczęte dzieci, w tym przez stosowanie środków chemicznych i stosowanie technologii ignorującej całkowicie współczesny stan wiedzy z zakresu, zakresu biomedycyny. Uczestnicząc w dzisiejszym marszu, zaświadczamy, że rodzina chrześcijańska jest pewnym i sprawdzonym fundamentem naszego społeczeństwa. Podpisani uczestnicy marszu.
Święty Janie Pawle drugi. Przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo na wasze codzienne życie małżeńskie, rodzinne, na wasz trud, wysiłek i walkę w obronie cywilizacji miłości, w obronie małżeństwa i rodziny, świętości, godności tego sakramentu, który dał Bóg, który jest drogą do świętości. I bądźcie odważni. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będzie. Teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Amen. Amen.